Widzieliście, widzowie, nowe AI, które powstało? Które tworzy filmy? To jest popieprzone, słyszeliście o tym?
Spartiatix!
To jest popieprzone.
Wow. I like Veo 3. I had never seen something like this. So this is how Veo 3 was made.
Wy to widzicie, jak to wygląda w dupę?
This is our signature dish, the lamb, which has been cooked slowly and is absolutely delicious.
A to ledwo wyszło?
Like space-time, always bending. Dodge it. Got theories so complex, they're transcending.
Un café con leche, por favor.
No właśnie, nie wiem, jak się nazywa ten z Minecrafta, bym wam pokazał. To jest chyba najbardziej popieprzone. To jest tak porypane.
So this is how you start.
O, jest!
You find a tree and you
Zobacz to! To wygląda jak filmik z YouTube'a. Widziałbyś to na TikToku przewijając i byś zobaczył, że kolejny w dupę PDF nagrywa Minecrafta.
How you start, you find a tree and you just like, punch it down.
I byś przewinął, ale... Rozumiesz to, że to nie jest człowiek? To nic nie jest prawdziwe. To on nawet nie gra w Minecrafta. To nie jest gameplay z Minecrafta i typ wygenerowany, tylko wszystko tu jest wygenerowane. Wszystko w dupę. <laughs> Jezus Maria. To jest... Boże. To co jest... Ten chłop... To nie chodzi nawet tylko, że ten chłop nie istnieje. Ten Minecraft też nie istnieje. To nie jest typ z AI wklejony na gameplay czyli z Minecrafta. Tylko AI wygenerowało gameplay z Minecrafta. Rozumiesz to? To jest popieprzone w dupę, co się dzieje? W tym momencie da się generować filmiki, <laughs> gameplay z gier, które istnieją tylko na jakimś memie. Możesz wygenerować całą grę i wstawić gameplay z tego. Ja pierdzielę w dupę. Co się dzieje na świecie? Ty, ja myślałem, że to AI spowolniło rozwój, ale to, co się teraz odpieprza... Nie wiem, widziałem, że ludzie generują reklamy AI. Już wcześniej Coca-Cola robiła testowo reklamę AI, jakąś tam, wiecie, dla testa na święta, ale widać było, że to AI. Ale teraz już powstają takie rzeczy, że no tak ciężko odróżnić to. Ja pierdzielę, jak się mu zarazić? Da się w ogóle coś zrobić? W sensie nie mówię, żeby to powstrzymywać, bo tego się na pewno nie da. Ale co zrobić, żeby jakoś się dało to odróżnić, bo już ciężko, bardzo. Zaraz to już będzie niemożliwe prawdopodobnie.
Where were you on the night of the bubble bath?
Nie, Bibicek, nie. A zobacz, bajki, gry. Znaczy gry to ciężko. Ty, gry to chyba będzie ostatnie w dupę twory, które ciężko będzie wygenerować AI. Bo jednak gameplay, no gameplay decyduje, czy gra jest dobra, czy nie. <laughs> Mam nadzieję, że jeszcze tak ludzie to widzą. A tego się nie da wygenerować. Znaczy można kopiować te rzeczy, co już są w sumie. Ale wiesz, o co mi chodzi.
It's a force, a wild, untamed might.
I'm one with nature now.
Zobacz to, te poklatkowe animacje. Da się je wygenerować. To wygląda jak z plasteliny, ale to nie jest prawdziwe, rozumiesz to? To wygląda jak z plasteliny, zwykłe, takie Wallace i Gromit, te w dupę, co króliki ganiali. Tam wszystko było robione ręcznie, a teraz wpisujesz i to masz. Rozumiesz, jaka jest przepaść? Wiesz, ile oni czasu poświęcili na robienie tych niektórych filmów? Ja pierdzielę, w dupę. Co się odpieprza na tym świecie z tym AI? No tego się nie da. Według mnie tego nie da się odróżnić. Znaczy może gdzieś się da znaleźć jakiś defekt na obrazie, jakbyśmy się przyjrzeli. Ale za pół roku na pewno się już nie będzie dało. To wygląda jak z plasteliny. Nie da się w dupę. To wygląda jak zwykły film, poklatkowa animacja.
Nature would prefer some personal space.
No niektóre wyglądają słabo.
They left behind a ball today.
Ale wiecie, to wygląda bardzo słabo, nie? Ale przypomnijcie sobie, jak były 10 lat temu filmy o tym, że dzieci oglądają na YouTube Kids Elzę z Królo... Jak to się nazywa? Kraina Lodów w dupę? Co tam tańczy i wygląda grafika gorsza niż w Minecrafcie, nie? No teraz takie coś dla dzieci będzie generowane w dupę w tysiącach godzin. Wpieprzane na YouTube'a będzie taki natłok tego. Dosłownie content tworzony całkowicie przez AI. <laughs> Jezus Maria. Ty, już jest tworzone tyle contentu, że ludzie nie są w stanie oglądać. Co dopiero będzie teraz?
A ball today. It bounced higher than I can jump.
What manner of magic?
Zwykłych pracowników sztuczna inteligencja ma wypieprzać z pracy, a się okazuje, że aktorów wywali? No. No okaże się, że programiści, aktorzy w dupę tego, jak to się nazywa, Od efektów specjalnych ludzie, od grafiki komputerowej. No ci ludzie w teorii niedługo już... O, znaczy będzie na pewno pik, zawsze będzie tak, że jest tam 1% czy coś takiego ludzi, co są tak dobrzy, że ich się nie da pewnie zastąpić. Ale wiecie, no to zawsze znajdzie się ktoś, kto znajdzie swoją niszę i będzie zarabiał pieniądze tam, gdzie 99% ludzi nie zarabia. Ale no właśnie, co z resztą tych ludzi? <laughs> Jezus. Przecież wyobraź sobie korporacje, które wyczują, że da się ciąć koszta. A oni zawsze chcą ciąć koszta przecież. To są w dupę korporacje. Ja pierdzielę w dupę. Będzie ciekawe. Ciekawe czasy.
Is that?
Kaskaderów nie będą potrzebować? No możliwe, nie? To dopiero wyszło. To wyszło 2 dni temu chyba. To, co my teraz oglądamy. 2 dni temu to wyszło i ludzie takie coś już stworzyli. To wyobraźcie sobie, jak nad tym ludzie posiedzą i wycisną z tego, co się da. A jeszcze jak wyjdzie nowa wersja. Ja pierdzielę. Nie, no to jest ciekawe, co się dzieje. No. Ciekawe rzeczy się dzieją. Zobaczymy. 3 godziny temu ktoś zrobił film.
Hold on. A black cat crossed my
Ale spójrz na to! To wygląda jak gówno, zgadzam się oczywiście, ale przecież istnieje też gigantyczna nisza filmów dla dzieci, które wyglądają często dużo gorzej. Dużo w dupę gorszą mają animację i jakość. A to się da zrobić praktycznie za darmo. I tą niszę filmów dla dzieci zapełnić dosłownie w jeden dzień. <laughs> Jezus.
path. Bad luck for them.
Porypane. Oho, Skyfall.
The ball is full, but keep seems so dull. And if I dig a hole, I bury balls within. Your sense of again.
Do you really expect me to be a good boy?
No, Mr. Fluff. I
Ale jakie prawa autorskie? Tu nawet muzyka jest i głosy wygenerowane AI. Ty myślisz, że AI kradnie wszystko to, co ludzie stworzyli? Oczywiście, że tak. Ale żyjemy w takim świecie, że każdy ma to w dupie i nie ma czegoś takiego. Znowu wróciliśmy w końcu. Mokry sen spełnił się Korwina. Dziki kapitalizm wraca. To, że coś było kiedyś twoje, nie znaczy, że jeszcze jest twoje. Teraz wszystko można zabrać i zrobić z tego coś nowego. <laughs> I mam wypieprzone na jakieś twoje prawa.
Jezus Maria. Dziki kapitalizm wraca, widzowie. W końcu, w końcu. Teraz wygeneruję sobie 3 kamienice jako prawdziwy Rzymianin.
Expect you to die!
It's open, you said stay, but I won't, my friend.
Ej, ale się tak zastanawiam, nie? Bo wiadomo, że tego kontentu będzie powstawać bardzo dużo, będzie tego masa, będzie trochę lepszy, trochę gorszy, może niektóre będą tak dobre, że będą dorównywać ludzkim rzeczom, a może nawet lepsze, ale generalnie będą bazować na tym, co już były, nie? I teraz pytanie, czy już przestaniemy się rozwijać? Czy przez to, że będzie wszystko cały czas ludzi pompowany w to, to ludzie, to rzeczy poza AI nie będą już powstać, bo się to nie będzie opłacać i staniemy w miejscu i to, co osiągnęliśmy do teraz, to już jest granica w dupę? Czy nie? No właśnie gry w AI, wydaje mi się, że gry będzie najtrudniej zastąpić, bo jest tam nie tylko grafika, nie tylko aktorzy, muzyka i tak dalej, ale jeszcze gameplay, którego no to jednak ty decydujesz, jak grasz. Chociaż widz wczoraj pisał, że będzie w gierkach Ubisoftu czy EA coś takiego, że jak ci trudno przejść jakiś etap, to AI za ciebie przejdzie kawałek, a potem ci odda kontrolę. <laughs> Jest ciekawe. No, zobaczymy, czy serio coś takiego powstanie. No, nie wiem. Rzeczy nie AI będą drogim hobby. No też tak mi się wydaje. Tak jak winyle? No może tak być. No, może tak być. Że to będą już takie rzeczy, które będą powstawać. Oczywiście zawsze będą powstawały te rzeczy. Tak jak prace ręczne nie zniknęły, jak powstały w dupę rzeczy w fabrykach i dzieci szyjące buty w Chinach. <laughs> Tak tego. No tak te rzeczy dalej będą powstawać, co dziś powstają, tylko to będzie po prostu dużo mniej tego, nie? Wyobraź sobie, że ktoś zamiast zatrudniać ekipę, zatrudniać aktorów, muzyków, operatorów, no w ogóle wszystko, plan zdjęciowy, wszystko, może wygenerować to i przecież to wyszło 2 dni temu. Ludzie z tego wycisną, dokręcą to do maksa, a jeszcze będą upgrade'y tego. Gry też będą kwestia czasu, ale najważniejsza kwestia to, czy można generować filmy rodem z PH? Na pewno się będzie dało, jeżeli już się nie da. Italian Brainrot to nowoczesny surrealizm? No, w sumie. <laughs> Może, nie wiem. Gucio gra w Tibie. Widziałem, że ktoś też grał w Tibie. Kubon chyba.
No ciekawe, bardzo ciekawe, w którą stronę to wszystko pójdzie z tym AI. Ale były lepsze rzeczy, to też chyba było AI wszystko.
How was your date last night?
I don't want to talk about it.
Sitcomy.
Get the wine, we are going to talk about it.
I finished my work for the assignment.
Ale widać, widać. Ale teraz pytanie, no, znaczy widać po tych twarzach, ale jak się dużo ogląda różnych tych rzeczy, to widać, ale pytanie właśnie jak tacy boomerzy powiedzmy, co Facebooka nie przerzucają na TikToku, tylko na Facebooku, gdzie tam jeszcze gorsze rzeczy <laughs> trafiają niż na TikToka. Czy oni to odróżnią obecnie albo zaraz?
Wait, isn't it due next week?
Google Veo 3 is amazing!
Will you marry me?
What? We are just
No w sumie tak, paradokumenty przecież to są gówniani aktorzy. To ty można będzie paradokumenty generować. Wpieprzasz tylko scenariusz, który też ci wygeneruje tylko inne AI. W tego AI bota, który ci generuje film. Ja pierdzielę.
What? We are just friends.
So, where are we actually
Przecież paradokumenty były tak niskim kosztem robione, a ten koszt prawdopodobnie ze 100 razy będzie się dało jeszcze zmniejszyć, używając boty do tego. <laughs> Ja pierdzielę. To jest niesamowite.
going?
Wait. I thought you knew.
Dziki kapitalizm.
Where are the Avengers?
Is that a band?
You can't win.
I already have.
To wygląda dobrze.
Hello, do you do cappuccinos?
Of course. Is full milk okay? So
Ty, ale to wygląda popieprzenie dobrze. To wyszło 2 dni temu, widzowie, już takie coś powstało. Ludzie jeszcze tego nie ogarniają w 100%, nie?
Hello, do you do cappuccinos?
Of course. Is full milk okay? So, what do we do now?
We keep pushing. Forever.
It's gone, completely gone.
Why did you delete it?
No są lepsze i gorsze, nie? Jak duży potencjał jest tego bota? Wiesz, on się znikąd pojawił i coś takiego wyszło, więc no zaraz może wyjść coś jeszcze mocniejszego znikąd. Dosłownie co chwila powstaje nowa technologia, która już myśli, że, no, że jednak trzeba będzie czekać jakiś czas. I nie, nie czekać jakiś czas, już powstała i znowu, i znowu. To się tak napędza.
We're gonna rise to the top.
Can't stop us now.
No spójrz na to, gdybyśmy nie wiedzieli, że to jest AI, znaczy no teraz ciężko taki eksperyment zrobić, bo już wiemy, ale przecież to wygląda tak, że na TikToku, gdybyś to przewijał, a tam teraz głównie content powstaje, no to przecież nawet byś nie pomyślał, że widziałeś przed chwilą content stworzony przez bota. I pytanie, jak dużo takiego contentu teraz będzie na TikToku. Jak już jest w sumie dużo, a jak teraz będzie jeszcze więcej.
Can't stop us now. We're gonna ride. Here I am again.
Please stop. This is not a musical.
No od Google'a, no jest.
I just can't do this anymore.
A Google niedawno jeszcze przegrywała, teraz wyprzedza.
Maybe if we sing a song, it can help.
What?
I can do this.
Relax. You're just a robot.
So, what are we doing here?
Widziałem Quinto.
You're right, we don't know how to surf.
Gadałem o niej, no.
I'll never understand modern art.
Neither. This stuff is weird.
So what brings you to this event?
Ale chyba się nie dało grać jeszcze, jak patrzyłem parę dni temu.
I don't know. I'm simulated by Google.
God, don't you just hate artificial intelligence?
Dude, we are both literally robots.
Ja pierdzielę w dupę. Popieprzone. Porypane, co się w dupę dzieje. Akcenty nawet udaje.
Oh boy, I love accents.
Can't wait for summer, eh?
Need to get inside. It's so cold.
No to spójrzcie w ogóle na te kadry, jak to wygląda. To wygląda jak typowe nagranie z jakiejś kampanii typu idź na wybory, idź na wybory. Teraz się będzie dało takie kampanie zrobić w 5 minut. Wpiszesz tylko prompta i ci zrobi to. I nie trzeba aktorów zatrudniać, nie trzeba nic robić w tupę, oświetleniowców, oddźwięku ludzi, po prostu wpiszesz i luj. Znaczy wiadomo, gdyby te pieniądze nie były pralnią pieniędzy te rzeczy i gdyby tam nie chodziło... <laughs> Nie. Zaczęło się!
It's so cold.
It's freezing up here.
I just love my voice.
Wow, this place is amazing.
We make the best food here.
Which is the fastest way to the airport?
I need a drink.
Jest jak jest porypane. My patrzymy na ludzi, którzy nie istnieją. Całkowicie wszystko. Głos. Wszystko tu jest wygenerowane. Rozumiesz to?
Ty idzie, nie wiem, jak myślicie, będzie więcej niż 50% kontentu w internecie niedługo całkowicie przez boty robione? Tak, już dzwonię Tamałę. Dobra, zostawiamy to. Ale spójrzcie, kiedy jest porypane. Już jest? No może już być, no. Ja jestem botem. Ja z Tamałę jak boty komentujemy kampanię, znaczy tą debatę. Dobra, dzwonię do niego.
Husaria! Mamy znowu szansę przejąć Europę! Husaria! Husaria! Mamy szansę! Obudźcie się, Polacy! Husaria!